Witam, mam na imię Mateusz, mój kolega Tomek. Razem pokażemy teraz Państwu, jak przygotować troszeczkę trudniejsze sushi, które zawiera więcej składników. Ryż jest na zewnątrz, nazywamy to california maki, profesjonalnie uramaki. Ja będę przygotowywał. Oczywiście bierzemy algi morskie, kolega będzie tłumaczem moim, będzie tłumaczył Państwu, jak to przygotować w najprostszy sposób.
Algi morskie zawsze kładziemy chropowatą stroną w naszą stronę, żeby się do niej przykleił e, ryż, który wcześniej ugotujemy i doprawimy octem, całą zalewą, która jest na bazie octu ryżowego z cukru i soli.
Posypujemy Kalifornię sezamem biały, który został wcześniej sprażony, może być też czarny.
Całość przerzucamy do góry nogami, tak żeby mieć śliską stronę nori, e, algów do siebie. Smarujemy wasabi. Niedużą porcję oczywiście, chyba że ktoś bardzo lubi na ostro, więc dodaje tego chrzanu więcej. Na to kładziemy paluszek krabowy, awokado kroimy w równe paski. Bardzo ważne jest, żeby było to równomiernie rozłożone po całej długości, żeby w każdym kawałku była i odrobina awokado, i odrobina paluszka krabowego.
I oczywiście Kalifornię zwijamy na dwa razy. Formujemy w dowolny sposób, jak to woli. Kalifornię zawsze kroimy e, na osiem porcji.
Ułożenie na talerzu jest to też wyłącznie nasza fantazja. Dajemy chrzan wasabi jako przyprawę oraz imbir, albo biały, albo różowy, jak kto lubi.